Takie wiecie, takie za starych czasów.
I cannot cast that.
Ten na siedemdziesiątym poziomie. Tylko tak trochę w przyspieszonym tempie, lol. Mark of Illidari, to chyba było do tego, nie? Można było to oddawać za reputację. A wezmę sobie Mark of Illidari. Wcześniej pasowałem, natomiast teraz jak najbardziej może mi się przydać. Oho, wygrałem! Roll siedemdziesiąt trzy. Cóż za zbójnicki roll. Nexos Ninja.
I need to target first.
Ninja, ninja. Okej. No come on, chat, proszę cię, czekajcie. Po, kolejna próba konektowania się do czatu Twitcha. O, to jest, to jest smutne. Przepraszam was, ludzie, najbardziej na świecie.
Too far away. I cannot cast.
Okej, ten boss był bardzo okrutny. Powiem wam, że jak zobaczyłem, co ten boss robi, kiedyś jeszcze za czasów The Burning Crusade, to naprawdę się przeraziłem, wiecie. Po raz pierwszy pójść sobie na raid, pierwszy boss nadziewa z dwudziestu pięciu osób, nadział mnie. Mnie musiał nadziać i przypiął mnie do, do pieprzonego tego, do pieprzonej podłogi, jeszcze pod wodą. I to było naprawdę okropne przeżycie. Jakieś tutaj shoulderki, mail budki. Super rzeczy. Nexus wygrywa wszystko. Ale ze mnie Ninja Looter. Może jakiś w końcu transmog set sobie zdobędę dobry. Ale tak jak mówię, on rzucał e, tak, takimi, powiedzmy, muszlami dosyć bujnymi, ba-, bardzo ostrymi. Swoją drogą są takie muszle? Chyba są. Ja widziałem gdzieś tam. Chyba są takie muszle, no ale taką muszlą mnie po prostu przypiął. I to dosyć nieźle. Tu, tu, tu slakuję, ja sobie biegnę tutaj z, z tyłu <laughs> i zgarniam lód. Czuję się jak taki najgorszy członek rajdu, taki wiecie, taki niechciany, taki piąte koło wozu. <laughs> Na rajdach, nie wiem dlaczego, ale w teamach zawsze jest jeden, jeden, jeden taki po prostu właśnie koleś, który zawsze się włóczy, zawsze slakuje i zawsze dostaje lód. To jest najgorsze w tym wszystkim. U nas przez moją całą karierę rajdowania, zwłaszcza we Wrath of the Lich King, mieliśmy paru takich właśnie gagatków, którzy dosyć, dosyć mocno slakowali i zawsze gdzieś tam ginęli, tylko po to, nawet czasem specjalnie, żeby po prostu nie toczyć walki, bo im się nie chciało czy coś. I cała drużyna musiała na nich ten, ale to wiecie, gdzieś tam znajomi G M-ów i te sprawy. Ale ogólnie było fajnie, bardzo miło wspominam rajdowanie. Jeżeli rajdowanie w, we Warlords of Draenor będzie bardzo fajne, to może przemyślę gdzieś tam po raz kolejny wrócenie, powrót do tego. Wrócenie? Jest takie słowo? Wrócenie? Wrócić. Będę chciał wrócić do rajdowania. Cóż za składnia. Dobra, let's go. Dosyć szybko to idzie, co? Ja nigdy, nigdy jakoś tak do końca nie ogarniałem Black Temple. W kwestii, co trzeba robić w, w jakiej kolejności. Jeżeli chodzi o, o, o początkowe jakby wejście na Black Temple, to było naprawdę what the fuck.
I am out of range.
I sobie wyobrazić, że takie coś tutaj kiedyś było piękną, piękną, naprawdę śliczną e, świątynią, którą w Warlords of Draenor możemy oczywiście oglądać. O, jak nas zamknęli. Zamknęliście nas, hamory. No ale dobra, może szybko zrobię tego bossa. Natomiast ta świątynia naprawdę wygląda pięknie w Warlords of Draenor. Dlatego też Akama, który dołączył się do Illidana w momencie, gdy Illidan się, powiedzmy, stał takim formalnym władcą lub miał się stać władcą Outlands, dołączył. Wielu zastanawiało się właśnie, dlaczego, dlaczego on tam dołączył. Się dołączył, żeby odbić jakby z rąk tutaj złych ludzi, zły, złych czychś właśnie tą jego świątynię. W momencie, gdy odbili tą świątynię, to, to tutaj chyba znajdował się ten demon, który otworzył Dark Portal. Nawet nie pamiętam. Ale sakuję w lore. Natomiast Akama troszeczkę po tych latach odbijania te, te, tych, tej świątyni stwierdził nawet w samym filmie, że on wolał, jak ta świątynia była jak kiedyś, czyli wiecie, kolorowa i to sprawi, że ta świątynia nie jest taka sama jak kiedyś, więc ta świątynia po prostu zmieniła jednego złego władcę na kolejnego złego władcę. Oczywiście są filmy do tego. Możecie sobie obejrzeć. To jest chyba trailer Bla- Black Temple. Możecie sobie obejrzeć jak najbardziej na czacie. E, natomiast czat mi nie działa. Znając życie, wszystkim innym działa, tylko nie mi. Więc wiecie, taki idealny, taki człowiek Twitch. Człowiek Twitch. Ja bym bardzo chętnie zrobił mema. Człowiek Twitch. osiemset osób na streamie, wyłącz czat. Człowiek Twitch. A, Hail Akama! Dokładnie. Akama także pojawia się w Warlords of Draenor. Jeżeli kogoś to interesuje. I to nie jest Akama Broken, czyli ten zniszczony Akama, tylko ten badass Akama, który jest w pełni swojej formy, ma dwie swoje kosy i naprawdę on tam staje pośród, powiedzmy, staje na, czy, na, na czele szeregów i napieprza niemiłosiernie. Natomiast tutaj mamy kolejną walkę stoczoną przeciwko Teron Gorefiendowi. Nie, tylko nie zamykajcie mnie! O, kurde! No nie wierzę, bucik to się prawie ten, bucikowi się głowa utknęła. O, wyciągnijcie mnie stąd. O, come on. Ja chciałem opowiedzieć historię tego gościa, natomiast wymordowaliśmy go tak szybko, że to w sumie ten... Teron Gorefiend jest to jeden z pierwszych Death Knightów, rycerzy śmierci, który powstał. I powstał on na zasadzie nie tak jak Lich King to robił, czyli zmarłe ciało powstał, tylko orkowie wzięli sobie orka i wzięli sobie zmarłego paladyna nieżywego. Położyli ich obok siebie i prze, przetransferowali duszę orka w właśnie tego człowieka. I tak powstał pierwszy Death Knight Teron Gorefiend. I w Warlords of Draenor zobaczymy właśnie Terona, tylko jeszcze w jego orkowej formie. I on się nazywa Teron Gore, a tutaj się nazywa Teron Gorefiend.
Go-, Gorfint, Gorfint, albo ja mówię Gorfint, Go-, Gorfint, Teron Gor, Teron Gorfint. Tak, tak, tak to wygląda.
That ability is not ready yet.
Kurde, Black Temple. Szkoda, że nigdy nie miałem okazji zrobienia tego rajdu tak w, peł-, w pełni glory, czyli na siedemdziesiątym poziomie. Co ja zrobiłem? Czemu się cofnąłem? Tak, tak jak sobie myślę, jak wyglądały rajdy we Wrath of the Lich King na osiemdziesiątym poziomie i jak to się doświadczało, wiecie, tych pierwszych killi, gdzieś tam pojawia się patch i nasza gildia gdzieś tam po raz pierwszy wchodzi na ten rajd. Pierwsze te bossy padają, to jest naprawdę świetne uczucie. I tak żałuję, że nie miałem tak samo z jakimkolwiek z rajdów z The Burning Crusade, jako że byłem po prostu noobem. Byłem naprawdę noobem i wiem, że teraz pojawia się na czacie Nexos, nadal jesteś noobem. <laughs> Ale chodzi tutaj o to, że byłem takim noobem perfidnym. Ja nie wiedziałem, co się dzieje w grze, logowałem się codziennie, robiłem jakieś tam daily questy i tak szczerze mówiąc tak piąte przez dziesiąte rozumiałem, co robię. Natomiast wiecie, jak zdobyłem jakąś kuszę, albo shoulderę, albo cokolwiek, to radość z tego była niesamowita. I mamy kolejnego subskrybenta, Barney. O nie, Barney, gdzie są moje okulary? Barney, okulary z tobą, niech będą. <laughs> Dziękuję ci, Barney, za, za, za subskryba. Barney akurat znam. Barney, Barney. Mama wie, że wydajesz pieniądze? B A R N E I. Barney, mam cię tutaj na liście, jesteś. Dziękuję ci za subskrypcję, Barney, dziękuję za wspieranie Nexos Live. Uuu, super, okej. Więc y, co chciałem powiedzieć? Aha, ja chciałem powiedzieć, że bycie nobem niekoniecznie oznacza, że nie ma się przyjemności z gry, wręcz przeciwnie, w World of Warcraft te początki sprawiały właśnie to, że byłem noobem, sprawiało mi najwięcej radości, bo ta nieświadomość tego wszystkiego, co, co się dzieje dookoła, tak naprawdę wprawiała mnie w ekscytację. Dla mnie na przykład, nie wiem, pójść na rajd, otworzyć bramę, to było coś, o, nie wierzę, ale super. A dla kogoś takiego już obeznanego w grze, o Boże, kolejne drzwi, okej. I szczerze mówiąc, tak właśnie ja się teraz czuję. Więc ja mówię, z ten... Bardzo zazdroszczę tym, którzy mogą sobie teraz rozpocząć przygodę i, i, i chcą rozpocząć tę przygodę na zasadzie takiej, że chcą się w tą grę wczuć, tak naprawdę mocno wejść w nią i, i grać ile, ile się, ile się darzy, tak to nazwę.
I need to get That spell is not ready yet. I need a target.
A to jeden z takich bardziej bossów y, dziwnych. Y, wiecie, te, te, ten kamień z twarzą. Natomiast tutaj pod nami znajduje się coś na wzór studii, studni wieczności. E, taka jak znajdowała się w Deepholm na samym środku tutaj, o tutaj. To była studnia wieczności, która później się zapadła przez elfy i te sprawy, natomiast przed zapadnięciem Illidan wziął parę wialek tej wody z tej studni Well of Eternity, czyli studni wieczności, I Studnia Wieczności było to coś takie, było takie bardzo mocnym źródłem energii. Stamtąd elfy czerpały swoją moc, te elfy, które nie były druidami, bo druidzi czerpali z czego innego moc, natomiast te elfy, które później przemieniły się w Blood Elfy lub nazwały się po prostu Blood, Blood Elfami. I tutaj spekulowane jest, że tutaj Illidan jedną, czy tam jedną albo dwie wialki wlał tutaj, żeby stworzyć coś na wzór swojej własnej studni wieczności, czyli swojego własnego źródła mocy. I, i chyba, chyba tak to tutaj dokładnie jest. Kwestia jest też taka, że z niewiadomego powodu on nie dopuścił Blood Elfów Kael'thasa, którzy dołączyli do niego. Blood Elfy zostały troszeczkę zdradzone przez przymierze lub były po prostu źle traktowane i dołączyły do Illidana. Nie wiem dlaczego, z jakiegoś powodu po prostu on nie dopuścił ich do tego źródła mocy. Dlatego Blood Elfy po prostu troszeczkę odcinana i przemieniły Netherstorm w kopalnię energii. Dlatego tam znajdziemy takie wielkie budowle, które wiecie, wysysają energię po prostu z, z otoczenia, z, z, po prostu z atmosfery, z ziemi, z tego wszystkiego. Dlatego tam jest tak dużo Blood Elfów i tak dużo tej takiej architektury dosyć takiej no, egzotycznej, że tak to nazwę. Wielkie generatory, które pochłaniają, wiecie, te chmury energii. No, Blood Elfy mają, mają jakiś tam tak, taką swoją, e, swoją żądzę, żądzę magii. I dosyć sprawnie umieją wysysać z otoczenia lub bardziej pozyskiwać z otoczenia energię, jakieś źródła energii. No bo niestety biedacy są, e, biedacy są lub też byli, e, powiedzmy slaves to, to, to energy, czyli byli niewolnikami tego, byli uzależnieni, o, po prostu byli uzależnieni, natomiast teraz, teraz ponoć już chyba nie są, z tego co pamiętam, jakoś tam, no tak, chyba już, już nie są. Natomiast straszny los, wyobraźcie sobie, że tak jak to na, najlepiej palacze mogą sobie wyobrazić, te, w momencie, gdy na przykład sięgacie po papierosa, po prostu nawet, nawet jak nie macie papierosa przez parę godzin, to rzeczywiście się troszeczkę tak, o Boże, dajcie mi papierosa, o, mam czat, mam czat, dobra, wró- wrócił mi czat, ale no, w bardzo podobny sposób miały Blood Elfy, czyli po prostu musiały posługiwać się magią lub używać jakiego, jakiejś ten, czy, czy też pozyskać jakąś magię, żeby po prostu zaspokoić swój głód i te sprawy. Atmosfera, ziemia, taka sytuacja. <laughs> Nexus, będziesz sprawdzał obecność tak jak w szkole z dziennika? Nie, czemu? <laughs> Czemu? Nexus, jak biję ten dwudziesty level na postaci w starterze, to jak kupię sobie pełną wersję, to postać mi zostanie? E, powinna ci zostać, jeżeli wklepiesz, to tam powinien, powinieneś mieć upgrade czy coś takiego. E, I, i, i powinieneś tą postać mieć. Natomiast nawet jeśli nie, to dwudziesty poziom to jest naprawdę godzinka, dwie godzinki gry. To nie jest coś, nad czym można płakać tak naprawdę. Możesz sobie zrobić równie dobrze postać od początku. Cześć Dixnet, kanapka z tobą. Do której stream zobaczymy. Zobaczymy, do której stream.
Jestem dzisiaj zmęczony po prostu, a jeszcze przede mną wizja tego, swoją drogą nie widzicie tutaj tego, ale tutaj, o, tu mamy płyty jeszcze z, z, te, z tych mebli, które musiałem rozebrać. Tu jest na dole, tam jest jakaś drabinka, więc jest tego pełno do wyniesienia. A jeszcze w drugich pokojach jest, o Boże, uff, będę zapierdzielał i to nieźle. Żeby to jutro wynieść, dlatego też muszę być pełen energii jutro, a i pełen energii dziś nie jestem. Ile ja mam lat? Ja mam lat dziewiętnaście. Mówi o uzależnieniu podczas gry w WoWa. <laughs> No nie wiem, no ja na przykład jestem, jestem uzależniony, bo chcę. Ja, ja, ja sam daję, daję się być uzależniony.
I do not
Swoją drogą ten boss tutaj ma dosyć takie e, dzi-, dziwne, znaczy ona ma takie dziwne nawiązania do tego. O, myślałem, że tu jakieś shoulderki fajne polecą. O, nie poleciały dla mnie shoulderki żadne. Natomiast ta tutaj jest to pani mm, rozpusty, że tak to nazwę. Nazywa się Matka Sharaz. Jej tytuł brzmi... E, a nie, ona nie ma tytułu. Natomiast ona była taką, wiecie... No tu powiedzmy Blood Elfy urządziły sobie ta, takowy burdyl, czy też e, inaczej mógłbym to nazwać zamtus. Więc e, rozpusta w świętej świątyni, święta świątynia. No w świętej świątyni, w świe... Dobra, okej, w świątyni. Zobaczcie, że zostały urządzone naprawdę dziwne roszady, pełno demonów lata dookoła, jakieś tam place do treningu bojowego, do tego jakieś tutaj zamtusy i inne rodzaju dziwne rzeczy się działy, dlatego nie dziwmy się, że Akama po prostu chciał z tym skończyć. Ty, ty, Nexus, mam pytanie, bo założyłem dwa konta i kupiłem suba na drugim koncie. Jest napisane, że dałem suba i w ogóle, a muzyczki u ciebie nie było. Aha, wiesz co, bo ja mam, ja mam niektóre różne sceny, wiesz, i musiałeś za, zasubskrybować mnie w momencie, gdy miałem inną scenę, gdzie nie miałem ustawionego tego, e, tego, stri-, st-, tego właśnie, e, wykry-, wykrywacza subskry-, subskrybentów. Więc niestety przepraszam cię, ale, ale no, no nie było, ale to też się tak dzieje w momencie, gdy dużo osób subskrybuje, a rzeczywiście dużo osób dzisiaj zasubskrybowało i było na przykład takie coś, że dwie albo trzy osoby zasubskrybowały w tym samym momencie i tylko jedną osobę pokazały, więc jak najbardziej przepraszam was, jeżeli się nie pojawiliście, to dajcie mi znać tutaj, ja was zaraz dopiszę do listy. Ja dla muzyczki suba dałem. W sumie to, to nawet nie jest muzyczka, tylko to jest po prostu dźwięk taki ukończenia questa. A kwestia jest taka, że, że muzyczka jest przy dotacji. Co po Black Temple? Właśnie zastanawiam się.
Może zaraz coś podejmiemy. <clears throat> Dów to gej. <laughs> Werkil to wuj. Okej. Jest Jakama, który otworzył tutaj magicznie zamknięte wrota. I nie mógł on, znaczy on nie mógł, nie może tego zrobić samemu, natomiast są tutaj mm, dusze dwóch jego przyjaciół, którzy dołączyli się do takiego podziemnego kręgu spiskującego przeciwko Illidanowi. Mamy tutaj Udalo oraz mamy także Olum. I Olum chyba poświęcił swoje życie, bo on został zabity właśnie przez Akamę, bo, bo Illidan ma... Wiecie dobrze, że Illidan dobrze nie widzi, ma opaskę na oczach i on bardziej posługuje się wizją magii, czyli on może wykryć magię i on, patrząc się na nas, może wykryć, czy kłamiemy, czy nie kłamiemy i te sprawy. Dlatego też, jeżeli ktoś wiedział zbyt dużo, to trzeba było go, powiedzmy, zabić, bo Illidan by po prostu się dowiedział o rewolucji i te sprawy. Nexos. Czy chodzą osoby na Battlegroundy od dwudziestego levela? Bo jak chciałem zagrać, to nikogo nie było. Czy one są niegrane? Znaczy są grane, tylko po prostu zależy o której godzinie. A, mamy Illidana. Świetna muzyka, a w tle Azeroth. Zobaczcie, kurde. To jest du- dosyć duża planeta, co? Azeroth.
Duplicity is hardly
Maelstrom, Northrend, Eastern Kingdoms, Kalimdor i Pandaria gdzieś tu powinna być, natomiast ona się chyba nawet nie pojawia tutaj.
I should have thought of you and your now false brethren.
A nie, pojawia się, zobaczcie, widzicie, jest Pandaria. Nie, to nie jest chyba Pandaria. Albo to jest Pandaria? Albo już nawet sam nie wiem.
Boldly said, but I remember.
Kurczę, osiemset osiemdziesiąt dwóch ludzi. Jest na, naprawdę was dużo, jestem zadziwiony, kurczę, że tak was dużo tutaj przybywa. Witajcie, cześć, hej, cześć, jestem Nexos i gramy w World of Warcraft. <laughs> Okej. Czyli jak jesteś bez magii, to Illidan cię nie dojdzie. No powiedzmy, no powiedzmy, natomiast on widzi esencję życiową i te sprawy, więc to nie, nie jest po prostu tak łatwo. The Glaive of Azzinoth, jedna z trudniejszych faz w momencie, gdy on rzuca dwa właśnie te Glaive of Azzinoth i trzeba po prostu pokonać dwa płonące jego mm, miniony, czy też sługusów, trzeba po prostu ich zabić. I po raz kolejny z nim zawalczyć. Come on, złaź, zaraz.
I cannot do that.
Boom i koniec.
Is this all the fury?
I po raz kolejny scena typu wow, Lich King, zabiję was, teraz już nie możecie nic zrobić. I w ostatnim momencie pojawia się ktoś, żeby to y, zakończyć. I pojawia się Maiev Shadowsong, ta, która y, była strażniczką Illidana podczas jego Wiecie, podczas jego kary, którą odbywał, dziesięć tysięcy lat był uwięziony. I kwestia jest taka, że Maiev go gdzieś tam pilnowała, tak? I w momencie, gdy on uciekł, to Maiev zrobiła sobie taki cel życiowy, żeby po prostu tego Illidana złapać. I zobaczcie, że ona w końcu dopięła swego, a naprawdę zrobiła bardzo dużo. Na przykład prawie dopuściła do śmierci Tyrandę, ta właśnie elfka, żeby właśnie złapać Illidana. I teraz jest jeden z takich fajniejszych cytatów od Illidana, który mówi, że łowca jest nikim bez swojej ofiary. <gasps> Poleciał legendar! O, nice! Poleciał legendar Warglaive. R W. R W. O, legendar! Legendarka poleciała. Akurat nie jestem na moim tym, nie jestem na moim Death Knightie, a mógłbym mieć legendarkę. I do tego jeszcze bardzo fajny ten, Shard of Azzinoth, czyli mm, powiedzmy taki skrawek Azzinothu. Legendarka poleciała, ludzie. Wow. Nexus, dlaczego jesteście tutaj w tyle ludzi? A bo taki event. Uuu, zobaczymy, kto tutaj roluje na, na, te, na tą legendarkę. Wszyscy nidują na legendarkę. Dobra, zniduję też, zobaczymy. Floron Protector to jest oczywiście też dla mnie. Vanquisher to nie jest dla mnie. Shard nie jest dla mnie. Crown of Illidan.